Dzień dobry, nazywam się Łukasz Piotrowski, jestem pracownikiem Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Minikowie. Tylko do dziewiętnastego sierpnia możecie Państwo skorzystać ze wsparcia w ramach poddziałania sześć cztery Inwestycje w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej. Wnioski przyjmują oddziały regionalne Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, właściwe ze względu na miejsce realizacji inwestycji. Zakres beneficjentów w ramach działania jest bardzo szeroki. Mogą być to zarówno osoby fizyczne, osoby prawne, wspólnicy spółek cywilnych, jak i jednostki organizacyjne nieposiadające osobowości prawnej. Bardzo istotny jest tutaj status małego lub mikroprzedsiębiorstwa oraz zdolność do realizacji operacji oraz osiągnięcia celów wyznaczonych przez firmę. Istotne jest również posiadanie numeru identyfikacyjnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. W ramach naboru w roku dwa tysiące dwudziestym drugim rozszerzono zakres wspieranych działalności usługowych. Oprócz znanego już z poprzednich naborów e, kierunku związanego z usługami świadczonymi dla rolnictwa, wprowadzono usługi związane z leśnictwem, usługi e, związane z rolnictwem w zakresie zabezpieczania lub utrzymania urządzeń wodnych, usługi związane z rolnictwem i leśnictwem w zakresie mycia i dezynfekcji, a także usługi związane z rolnictwem w zakresie wykorzystania technologii cyfrowych. W przypadku dwóch pierwszych zakresów świadczenia usług wymagane jest prowadzenie działalności od co najmniej dwóch lat oraz udokumentowanie tego faktu poprzez przedstawienie faktur na dziesięć tysięcy złotych brutto za każdy z dwunastomiesięcznych okresów poprzedzających złożenie wniosku o przyznanie pomocy. W ramach naboru w dwa tysiące dwudziestym drugim możliwe jest również ubieganie się o wsparcie przez osoby, które nie prowadzą jeszcze działalności gospodarczej. W tym przypadku ograniczono zakres możliwych do rozwinięcia kierunków usług do usług świadczonych na rzecz rolnictwa w zakresie zabezpieczania lub utrzymania urządzeń wodnych, w zakresie usług dla rolnictwa i leśnictwa dotyczących mycia i dezynfekcji, a także usług dla rolnictwa w zakresie wykorzystania technologii cyfrowych. Wsparcie w kwocie nawet pięciuset tysięcy złotych na beneficjenta ma postać refundacji części poniesionych kosztów. Jest to poziom pięćdziesiąt procent w przypadku działalności usługowej związanej z rolnictwem, w przypadku działalności usługowej związanej z leśnictwem, czy też działalności usługowej związanej z rolnictwem i leśnictwem w zakresie mycia i dezynfekcji. I nawet sześćdziesiąt pięć procent zwrotu poniesionych kosztów w przypadku działalności usługowej związanej z rolnictwem w zakresie zabezpieczenia i utrzymania urządzeń wodnych, a także sześćdziesiąt pięć procent w przypadku działalności usługowej związanej z rolnictwem w zakresie wykorzystania technologii cyfrowych.
Generalnie przedmiotem inwestycji są głównie inwestycje w środki trwałe. Są to przede wszystkim nowe maszyny, urządzenia, specjalistyczne do świadczenia usług w ramach wybranego kierunku prowadzenia działalności gospodarczej, ale również komputery i oprogramowanie służące do zarządzania przedsiębiorstwem lub wspierające sterowanie procesem świadczenia usług. Możliwe jest również uwzględnienie kosztów związanych z zakupem patentów i licencji. W przypadku działalności usługowej na rzecz rolnictwa i w przypadku działalności usługowej na rzecz leśnictwa wprowadzono ograniczenie dotyczące poziomu dofinansowania zakupu ciągników i ciągników leśnych. Mogą one stanowić koszty kwalifikowane w wysokości nieprzekraczającej pięćdziesięciu procent pozostałych kosztów kwalifikowanych. Możliwe jest w ramach wniosku uwzględnienie również kosztów ogólnych związanych chociażby z opracowaniem dokumentacji na poziomie nieprzekraczającym dziesięć procent pozostałych kosztów kwalifikowalnych i jednocześnie nieprzekraczających dziesięciu tysięcy złotych netto. Po szersze informacje zapraszam Państwa na szkolenie dwudziestego piątego lipca na platformę ClickMeeting oraz do naszych punktów informacyjnych w biurach powiatowych oraz centrali w Minikowie.